Halo, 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 cześć, z tej strony Keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i przed wami 26 odcinek kariery z NBA 2K19. Po ostatnim thrillerze, naprawdę to był bardzo dobry, bardzo emocjonujący mecz w poprzednim odcinku, zapraszam, jeśli jeszcze nie widzieliście. Czas na dalszą historię tego, jak potoczy się przygoda Manu w playoffach. Ale najpierw scenka filmowa z Antonym Davisem. Czemu dopiero teraz się ta scenka striggerowała?
Maybe not on the road.
Biorąc pod uwagę, że cały sezon już jest za nami, tego nie wiem.
Hey, I got an off day tomorrow. You got anything fun around here in the city?
No ale lepiej późno niż wcale.
Yeah, hit me up. Maybe we go go-kart racing.
Go-kart racing.
Go-kart.
Hey, that sounds pretty fun, man. Yo, can you even fit in a go-kart?
I can fit in them. I'll be fine.
They don't just call it a car at that point?
It's kind of <laughs> it'll be snug, but we'll be fine.
That sounds good. All right, man, have a good game.
All right, man. You too.
I'll see you soon.
A teraz uwaga, uwaga, trik montażowy. Przenosimy się do przyszłości i pyk! Pierwsza runda playoffów jest już za nami. W ostatnim meczu zdobyłem 35 punktów, rozdałem 8 asyst, miałem 5 zbiórek, ale co najważniejsze, wygraliśmy 4-0.
That's what I'm talking about. Great game out there. Yes, round one, online, conference semifinals AI. Great job. Congrats, Coach.
All right, everybody. Hey, listen up. Great win tonight. And when I say great win, I mean great win. All right. One round down, three more to go, okay? The postseason is far from over, but we have shown in this series that we are a force to be reckoned with. On to the next. On. Woo! <laughs>
Trener jest podekscytowany i bardzo dobrze, bo to była dobra seria, ale czekajcie, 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 teraz będzie najlepsze. Jeszcze chwila. Już, już, już będzie. O! Patrzcie! Cliffhanger. Dobra, w drugiej rundzie playoff spotkamy się z Oklahoma City Thunder, ale czas jeszcze na szybką wizytę w domu. Prezent.
Barbecue chicken.
Wielki kubełek. Kubełek z barbecue chicken, no ciekawe od kogo.
Eat, young fella. Congrats on the playoffs. Now go win yourself a championship.
Wychodzi na to, że mój sensei w końcu jest ze mnie dumny.
Man, I'm gonna have to share some of this with Spinelli.
A z tym dzieleniem się kurczakiem ze Spinellim to jestem pewny, że to jest aluzja do poprzedniej edycji, do tej całej badziewnej scenki z kartonami, paletami Mountain Dew. Nie wiem, czy to pamiętacie, ale to była strasznie żałosna scenka. Dobra, nieważne, za dużo już tych scenek w tym odcinku, więc czas na gameplay. Teraz zagramy sobie przeciwko Oklahoma City Thunder. Moimi matchupami będą oczywiście Russell Westbrook oraz rezerwa w postaci Dennisa Schroedera. Druga runda playoff. Zaczynamy. No na dzisiaj ustawiłem sobie 8-minutowe kwarty. Może mecz będzie przez to jeszcze ciekawszy, zobaczymy. Westbrook już fauluje i JaVale wykonuje piłkę z autu. Do mnie oczywiście.
I wołamy go na zasłonę. Westbrook nie wbił się na zasłonę, ale mamy całą prawą stronę wolną. Ścinam i alley-oop do JaVale'a McGee. Pierwsza akcja na dzień dobry. Całkiem ładnie, sympatyczne rozpoczęcie tego spotkania.
And that's what you need to pull that thing off.
Nie było przechwytu i Westbrook podaje do Boldena, gościa, o którym nawet nie wiedziałem, że istnieje.
And a tremendous Unleash Chaos replay coming to you courtesy of Under Armour.
Ale jest czapa!
Now here's Westbrook, and he gets it back.
Ale jest czapa, udało mi się fajnie.
Here's the professor. He's covered by Westbrook.
Podanie do Kuzmy. Bardzo dobrze znacie tę zagrywkę, bardzo często z niej korzystam, ale tym razem perfekcyjnie się udała.
Down low.
Alley-oop! Tak jest, tylko że tym razem to ja odbierałem to podanie.
Entry feet is right where it needs to be.
Good shot contest.
That shot off.
Tak trzeba grać defense.
Some solid defense on the professor.
Tak jest. I podanie do prawej strony Corey Harris z pół dystansu.
In the corner, Terry. And he gets it to go from the corner.
Siata płonie.
And now approaching 2 minutes of action here in the second quarter. And we've got an update here, so let's check in with David Aldridge reporting from the sideline.
Za plecami Dennis Schroeder, jesteś za wolny. Bang! Mamy wsad.
Well, guys, the professor in that last outing against the Pelicans lit up the floor.
Jeszcze z faulem. Akcja 2+1. Dennis... Oj, chyba zniszczyłem mu duszę tym wsadem.
He scored 35 points. Here's the professor.
Wejście pod kosz. Faul.
Oh, boy, a lot of contact there, but he gets the call.
Kolejne rzuty osobiste.
And
Obviously easier said than done.
they get a hand on it.
Przechwyt. Mamy to. Dennis chyba nie jest zadowolony w tym spotkaniu, co się dzieje.
He dishes it to LeBron.
Tylko że musimy jeszcze to wygrać. 4 punkty na minusie. Pick and roll z LeBronem Jamesem.
Here's the professor. It's guarded by Schroeder.
Tyle miejsca pod kosz.
How about the sharp steal and then run out?
Autostrada, kolejny wsad.
It looks like they're ready to put their shooting really starting to pick up here in the second.
29-27. Idę na lewą stronę. Schroeder nie wbił się na Harrisa, ale i tak mam tutaj trochę miejsca i wymuszam faul.
There's the professor, and foul on the shot, so he'll get a chance at the line.
To już kolejny faul i kolejne rzuty wolne.
He does a great job of drawing contact and getting himself to the line, something he didn't do in the first period.
Dennis Schroeder się do mnie pulta. Dennis się pulta. Za coś takiego są techniki, chłopie.
He's got free throw attempts number 4 and 5 here.
A najwidoczniej nie w tej edycji.
First free throw is good.
Pierwszy rzut osobisty wpada, zielone. Mamy już 10 punktów na koncie i drugi rzut, pyk, mamy to.
Both free throws good from the professor. Brooks got his fourth rebound with that last one here tonight.
Kolejny przechwyt, tym razem Paul George wybija mu piłkę, podanie leci do LeBrona Jamesa i po naskoku trafia to.
Stolen away. LeBron outside. And he uses the glass on the layup.
Patrzcie, jaki rozbiegany, patrzcie, jaki uruchomiony Ankle Breaker na Westbrooku.
Really, he's not just an elite scorer. He is a high flyer.
Są punkty.
Yes, that goes in. And that
Ten sam ruch, Russell Westbrook się na to nabiera i mamy wsad.
there's the professor. And that one is hammered home.
15 punktów.
I mean, he everywhere.
How about the opening half of basketball he played? I mean, so much riding on this game, and he came out with a sense of urgency.
52-49, JaVale McGee na zasłonie, nie udało się, ale jednak podanie do JaVale'a przeszło, Steven Adams był zbyt wolny.
Well, this is what he does. He takes command in big situations. Andre Robertson sees the lane and takes it.
Koziołek, aj, tym razem Russell Westbrook mnie tutaj przytrzymał.
Kicks to James. The pass to the professor.
Jednak ten move nie za każdym jest skuteczny. To był dobry cross, ale gubię piłkę, jednak LeBron James udało mu się tę piłkę odratować.
Knocks it loose. James, the pass to the professor.
8 sekund do końca akcji. I ścinam pod kosz.
To the paint.
Alley-oop!
The putback.
Wpadło!
So why does LeBron James have the ball in his hand?
Alley-oop! Lekki taki tip, to nawet nie był wsad przecież.
Because look at that sixth sense.
Ale ładnie udało mi się.
Wow, what a pass.
56-53 i 6 minut do końca trzeciej kwarty.
The Thunder leading by 3.
I mamy przechwyt! To już jest czwarty przechwyt w tym spotkaniu i podanie do Coreya Harrisa po naskoku.
Pushing it up. Here's Los Angeles. Here's Harris. Terrific assist and nice finish.
Widzę, że się uczy od najlepszych.
Solid play all around.
That's the
Russell wbija się na zasłonę, na skok i oddaje do ścinającego Kyle'a Kuzmy.
Pass to Kuzma. And the basket's good.
Mamy to.
Kuzma's got 5 points.
Paul George, rzut przez ręce, nie trafia, zbieramy.
And again, no good by Oklahoma City.
Well, they've been playing some tough defense on him in this period, and it's starting to affect them.
Czas wyjść w końcu na to wprowadzenie, bo coś mi w tym spotkaniu definitywnie nie idzie.
Those guys having trouble finding the target right now.
LeBron James po mojej asyście. Ładnie znalazł się tutaj pod tym koszem, wbiegł między dwóch obrońców.
LeBron James, ever the showman with an exceptional slam.
Upper Havoc from past the arc.
Rzut przez ręce, no nie do końca, nie zdążyłem dobiec.
And Dennis Schroeder, that's good. The assist by Westbrook.
Dennis Schroeder to trafia i znów mamy 5 punktów w plecy.
Westbrook's got his fourth assist with that last one here tonight. Lakers trail by 5.
Koziołek na lewą stronę i cała lewa strona wolna jest moja. Jaki wsad!
And as the official calls the foul, it may be a three-point play.
O tak! O tak, to było słodkie.
Steven Adams picks one up.
Wsad nad skaczącym Stevenem Adamsem, aż musiał chłopce usiąść.
And that is a major league push right there, my friends.
And in a tight contest like this, Greg.
LeBron James gra 1 na 1 z Patrickiem Pattersonem, ale jednak oddaje mi tę piłkę.
James against Patterson. Loose.
Aj, prawie ją gubię, ale udało się.
And there's the pass to Ingram.
Rzut przez ręce nie wpada, ale zbieram to, wzrost się przydaje, dobitka.
Here's the professor. And good work on the boards.
Mamy to.
They pick up the second chance points.
23 punkty. 74 do 73, 4 sekundy do końca, pick and fade z LeBronem Jamesem.
Here's the professor. James outside. Drills the three-pointer.
Swish, jeszcze takeover, uruchamiamy na samo zakończenie trzeciej kwarty.
LeBron's got 2 now from beyond the arc in the third for the Lakers.
Sekunda do końca, no Westbrook nawet nie oddawał rzutu.
And as we conclude the third quarter, now let's take a look at our assist of the game presented by State Farm.
To jest bardzo męczący mecz, muszę wam się przyznać. Przypominam, że gram na poziomie Superstar, to nie jest ten najwyższy poziom, więc tym bardziej jestem taki zaskoczony, że konsola stawia mi tak duży
And definitely deserving of the prize tonight. How about the read made here? Looking like a point guard, putting the pass right on the money.
Well, Greg, he's got the size to survey over the top of the defense and find the open man.
opór. No ale nic, grajmy dalej. 76 do 74.
That was beautiful.
Na dzień dobry kradnę piłę. Aj, nie kradnę piły.
And we welcome you back to our presentation of Game 1.
Nie kradnę piły od Dennisa Schroedera. Rzuca nad LeBronem, ale Nerlens Noel to zbiera.
And Oklahoma City, look at who they've got to start the fourth quarter.
I druga zbiórka bez sensu.
The 4 and the 5 are Grant Noel.
Aż w końcu, no, tyle szans.
Dennis Schroeder is out there with Russell Westbrook.
Getting the feel from beyond, his second three of the half right there.
Podanie do mnie. I teraz pick and fade z Rajonem Rondo.
Back to Rondo. A three. And again, Los Angeles with a triple.
Rajon Rondo za 3. Splash.
And that's how.
My goodness, that's pretty.
Pass to Harris.
LeBron James podaje piłkę, ścinam na lewą stronę.
James outside.
Ścinam.
Passes it to the professor.
A, jaki fuks. Jaki fuks, że tutaj nie było straty. Ale biorę na plecy Schroedera, ponieważ jest ode mnie niższy. To jest mismatch. Miał być drop step.
Shot and it's good off the back of the rim and in.
Uff, dobra, wpadło, okej.
The professor's got 25. Here's the professor. The dish now to Ingram.
Brandon Ingram dostaje piłę. I spokojnie, ja tu mam ściąć pod kosz.
It's tipped.
A co tu się dzieje? Brandon!
LA's gotten two-thirds of their three-pointers to fall tonight.
Chłopie. Dobrze, udało mu się odratować. I po naskoku nie, oddaję piłkę do Kyle'a Kuzmy.
They're 6 of 9 overall. Shot clock at 6.
I jestem pod koszem, mismatch. Już jest koniec akcji, muszę oddać ten rzut.
The shot's good from the professor.
Wow, wpadło. Fajnie jest być takim undersized centrem.
The professor's got 4 this quarter.
Pick and roll nie wyszło, mamy czapę. Bolden dostaje ode mnie chase down block. Przynajmniej tak mam nadzieję, że tak to się właśnie naliczyło. Ale piłka wyleciała na out, więc wciąż jest... A, się zablokowałem! Zablokowałem się na zawodniku i Dennis miał całkowicie czystą pozycję.
And now a 7-point Oklahoma City lead.
The score. He's always looking for ways to help the team succeed.
Podanie do Harrisa, ścinam pod kosz, bang, szybkie punkty.
It's happening again tonight.
Tak jest, give and go.
Wonderful recognition there. When you leave someone open around Harris, he's going to make you pay.
Schroeder's got the lead up to 14 now for the Thunder.
Podanie do Javana McGee, ładnie dobiegł, ładny wsad, szkoda tylko, że
McGee, and it's McGee with the jam.
And slams it home and gets some camera time on the end of it.
no niestety chyba zaprzepaściliśmy już szansę na zwycięstwo w tym spotkaniu.
He did. He spent a while up on that rim, did.
Ale walczymy dalej.
For these guys as this game winds down and what will be a win here in game one of the series for the Thunder.
Walczymy dalej, podanie do Harrisa. Gram na post-upie? Nie, zablokował się Steven Adams, korzystajmy z tego
The bench gave him a big lift in this game.
Hey, listen, Kevin, anytime your reserves can perform at a level that high, it
błędu. JaVale McGee, proste 2 punkty. Jeszcze 12 oczek.
Game for Russell Westbrook.
Rzut przez ręce.
Boy, what a determined offensive presence he has been for them tonight.
Nie wpada, LeBron James to zbiera.
He carried the scoring load, and as hot as he was, it took a ton of pressure off his teammates all night.
Od razu rzucamy bez zastanowienia. Bang! Manu trafia za 3 punkty, no kto by pomyślał.
I tell you, there are doesn't rush it.
LeBron James!
Got a piece of
Udało mu się to przechwycić. Walka jest straszna. Nie udało się przechwycić, szkoda.
And here's George.
Ale mi się udało przechwycić.
1 second between the shot clock and game clock.
Tak jest, mamy to. Kyle Kuzma oddaje piłę. Mamy 18 sekund do końca akcji.
Back to Kuzma. Kicks it out to LeBron.
Kyle Kuzma do LeBrona Jamesa.
Again, Los Angeles.
Był sam niekryty. 103 do 96 i 17 sekund do końca.
Remarkable catch and shoot sequence right there from LeBron. Just a killer instinct whenever he gets the ball.
I LeBron James zabiera piłkę. Paulowi George'owi od razu dobija, rzuca 2 punkty.
Oh, and that cuts the lead to just 5.
103 do 98.
Yeah, there's not a person in this building who didn't know the ball was going to LeBron, and still he delivers.
Kradnę piłkę i po naskoku trafiam to i mamy jeszcze rzuty osobiste.
And you're going to take as many of those high percentage shots as you can get.
103 do 100. Przed chwilą mieliśmy 12-punktowe prowadzenie Oklahomy. W tym momencie już tylko 3. Nie, w tym momencie już tylko 2 oczka. 103 do 101. No trzeba przyznać, że gra w tym momencie mi
And they go to the intentional foul.
Had to foul him on that occasion to stop the clock.
matematycznie chyba oddała cały ten bullshit z tego meczu, ponieważ ta cała końcówka jest dla mnie jakaś
That's the enemy in this situation.
Good on the first, and they go to the three-point lead.
niezrozumiała. Jak to jest możliwe, że nagle wszystko kradniemy i wszystko trafiamy?
And so he drops them both. It's a 4-point ball game.
No dobra, ale tym razem był faul i Paul George trafia obydwa rzuty wolne, 105 do 101.
Boy, don't you love it? As calm as can be, seals the win with some tremendous work at the free throw.
Time here.
Right, that's the game plan.
Dobra, od razu musimy się czaić na jakąś trójkę.
It's got to be executed perfectly. No time to waste.
Jest dobra zagrywka, korzystam z zasłony, wybiegam na trójkę, rzucam w twarz Wow!
Three from the inbound. Good! And that shot brings them to within just one.
Jestem sharpshooterem. 4 sekundy do zakończenia meczu, nie ma timeoutów, więc od razu przypalam, póki nie ma obrońcy.
Goes for pressure factory throw, and he looked as cool as he could be. So big to give them that 3-point lead.
Nie jestem sharpshooterem. Nie jestem sharpshooterem.
So a close game sees Oklahoma City taking this one.
Szkoda. Taki hardkorowy koniec, ale nie udało się.
A pretty good feeling right now for them to be out in front like this in the series.
Przegrywamy 107 do 104.
You know, Kevin, momentum so critical, and you know they'll want to ride this wave into game two.
Wow. Ten mecz był naprawdę straszny, a Russell Westbrook nie umie się cieszyć. No nic, miejmy nadzieję, że następnym razem się uda.
It's time for us to say goodbye. We hope you've enjoyed our second round coverage of the NBA Western Conference Playoffs.
Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. Trochę smutno, nie? Takie zakończenie.
For Doris Burke, David Aldridge, Greg Anthony, and the rest of the